Zdemaskowałam ciążę mojej siostry na jej własnym baby shower. Moja siostra Natalia nosiła luźne sukienki, wrzucała zdjęcia U S G, wymuszała prezenty i twierdziła, że ciąża jest wysokiego ryzyka. Nikt nie mógł dotknąć jej brzucha. Ale coś mi nie pasowało. Nie było żadnego widocznego brzucha, tylko sprytne ujęcia i wymówki. Rodzina ją uwielbiała. Mama powtarzała, taka dzielna po tym, co przeszła, czyli po rozwodzie z niewiernym mężem. Pomagałam jej finansowo, chodziłam z nią do sądu. A dwa miesiące po rozstaniu ogłasza, że jest w ciąży. Rzekomo po jednorazowym spotkaniu. Żadnych badań, zdjęć z brzuszkiem, tylko linki do prezentów i posty o ruchach dziecka. Zgodziłam się zorganizować baby shower, choć sama musiałam wszystko sfinansować. Natalia chciała wystawne przyjęcie w domku nad jeziorem z cateringiem, kwiatami i fotografem. Trzy dni przed imprezą weszłam do jej mieszkania z dekoracjami. Spała na kanapie, brzuch zupełnie płaski. W łazience znalazłam torbę, a w niej sztuczny brzuch. Następnego dnia ją skonfrontowałam. Wybuchła, że jestem zazdrosna, że nikt jej nie zauważa, a ludzie interesują się tylko ciężarnymi. Groziła, jeśli coś powiesz, rozbijesz rodzinę. Nie planowałam tego. Aż do dnia przyjęcia. Natalia w obcisłej sukience z idealnie okrągłym brzuchem. Gdy ktoś zapytał, czy może dotknąć, odmówiła. Potem poprosiła mnie o przemowę jako organizatorkę. Serce mi waliło. Spojrzałam na bliskich i powiedziałam, myślę, że wystarczy już kłamstw. Natalia nie jest w ciąży. Cisza. Ciotka upuściła kieliszek. Mama zawołała moje imię. Pokazałam zdjęcia. Fałszywy brzuch. Natalia rzuciła się na mnie, kuzyn ją powstrzymał. Powiedziałam tylko, potrzebujesz terapii, nie prezentów. Wybiegła z płaczem. Ja też wyszłam. Impreza się rozpadła. Tydzień później wrzuciła dramatyczny post o stracie dziecka i zdradzie bliskich, ale nikt już nie wierzył. Zniknęła z mediów społecznościowych. Mama do dziś się do mnie nie odzywa. Ale śpię spokojniej, wiedząc, że powstrzymałam kłamstwo, zanim zaszło za daleko.